Znajdujemy się już na terenie naszej eksploracji. Także witam Was serdecznie. Tu mamy piękny jeszcze nieskończony wschód słońca. A tu jest nasz obiekt i próbujemy sobie do niego wejść. Patrzcie na to, jak osmaliły się te drzwi. Musiał tu być jakiś pożar. Ale jeszcze mamy na przykład fragmenty takich oto wzorów na płytkach. Poruszać się tu trzeba bardzo ostrożnie, bo niestety, ale ta konstrukcja nie napawa optymizmem, ale zobaczcie, ile wózków sklepowych się tutaj zebrało. Tu na pewno była jakaś łazienka. Drzwi łazienkowe jeszcze tam są. Tutaj widzę fajne miejsce z biurek. Mamy jeszcze dywan. Tutaj szafeczki, jakieś rękawiczki, butelki, lustro. I tu już mamy wyjście na ulicę. Kanapy, szafy, krzesełka. Idziemy sobie zgrabnie dalej. Tu już się oberwało z góry niestety.
I wychodzimy tutaj przy klatce schodowej. Czy zajrzymy do piwnicy? Oczywiście, że tak. Oczywiście, że zajrzymy sobie do piwnicy. Schodki bardzo strome. Kolejny wózek sklepowy. Trzeba strasznie uważać. Tutaj jest taka bardziej imprezownia. Tu też można się dostać przez okienko. Sufit jeszcze się jakby ocalał z tego wszystkiego. Tam jakieś papiery leżą. Ach, tu też jest wejście do piwnic. Taki kantorek jakby. Tu niestety już wszystko się zarwało do środka. Pytanie tylko, czy da radę wejść na górę. Chociaż jest to bardzo wątpliwy temat. Tu na pewno był wlot do komina. Tu już takie zaplecze z wszystkim. Jakieś blachy, kartony.
Tutaj jeszcze mamy kafelki wszystkie. Jakaś płytka. Czerwone kafelki. Drzwi, które z tej strony. Drewniana podłoga, która jeszcze spełnia swoją funkcję. No tak, ale te schody. Schody również bardzo ładnie wykończone. No udało się, moi drodzy, ale tutaj no nie będziemy się przybierać, prawda? Z tym wszystkim. Nam chodzi o to właśnie tutaj. Tutaj jeszcze stawiają się szafeczki. Wszystko ładnie, pięknie. Zobaczcie. Tutaj nam się uda przedrzeć przez to wszystko. Bałagan straszny. Straszny bałagan. A nam chodziło o tą antresolkę piękną. Z widokiem. Zobaczcie. Wschodzące słońce.
I budynki mieszkalne. Ale syf jest po prostu przedni. Jeszcze raz jak sobie wyjrzymy, zobaczcie, jak pięknie. Przeszklona taka antresolka. Coś pięknego. Dlaczego ktoś miał opuścić to miejsce? To jeszcze książka Johna Grishama. Dużo butelek po imprezowni jakiejś. Tu jeszcze gazeta z artykułem o pogoni. Taki oto piecyk. Piecyk jeszcze ma zdobienia swoje. Kiedyś musiało tu być jeszcze pianino. Jeszcze jak jesteśmy tutaj, to właśnie jakby za budynkiem była szklarnia i garaż, w którym stał jeszcze do niedawna stary Fiat. Ale niestety już po szklarni ani po Fiacie nie ma niestety śladu. Ktoś jeszcze pisał, że tutaj było pianino, ale ja tego pianina nie widzę. Musiało zostać już rozkradzione. Chociaż jak tu się miało ostać pianino, skoro tu jest tyle tego wszystkiego. Pójdźmy troszeczkę dalej. Jeśli nam się uda. Tutaj jeszcze są, wybaczcie, takie zawinięte. To mamy chyba jakieś takie okafelkowania. Tu jeszcze mamy stary talerz. Tutaj jeszcze zobaczcie, ile tego wszystkiego jest. Tu jest klosz. Stare szafki jeszcze udało się zobaczyć. To na pewno jest lodóweczka, taka mniejsza. A tam wiadomo już wszystkie jakby kuchenne, najpotrzebniejsze rzeczy. Tu jeszcze ktoś wywalił drzwi. Tu zapewne było w tym miejscu przeszklenie tych drzwi. Chciałbym zobaczyć jeszcze tam. Tu też jakby jeszcze... Ale ładnie tutaj zdobienia łazienkowe. Całkiem, całkiem ładne. Tu już widzę na strych przejście.
Czy coś się znajduje na strychu? Na strychu znajduje się stara wanna. Stoliczek. I już widzimy ogromne dziury w dachu. Także nie będziemy się tutaj panoszyć. Nie będziemy też przeszkadzać. Ale to jest bardzo ładna willa, którą albo państwo zamieszkujący opuścili i nie wrócili, albo po prostu zakończyli egzystencję tutaj. I tak bez żadnych spadkowiczów, którzy mogliby się zaopiekować. Niszczeje po prostu. Jeszcze tutaj mamy ozdoby, tapety na ścianach. I właśnie gdzieś tutaj jeszcze była szklarnia i garaż. Niestety już zostało rozebrane i nie zobaczymy tego, ale z tego to miejsce właśnie było znane, że tutaj można było zobaczyć tego starego Fiata, a także jeszcze szklarnię. Zapraszamy świt. A co jeszcze na tym pasku tam się znajduje, bo teraz go wypatrzyłem. Zobaczcie jeszcze teraz tutaj przysposobienie obronne, czyli no, nauczanie licealne. A, tu mamy półeczkę sklepową z jakiegoś sklepu, a jeszcze firanka jest. No strasznie zniszczony obiekt, ale jak mamy taką ładną pogodę jak teraz, to jeszcze jakieś coś o, znajdujemy coś. Co to tutaj się... Tutaj jeszcze jakieś zastawy w maju 2002 roku.
A tu mamy jeszcze jakieś wpisanie do rejestru o nadanie numeru NIP. Czyli tu miejsce miała jakaś firma, która później prawdopodobnie, o właśnie, tutaj mamy jeszcze gazetkę o fortepianie, więc tutaj gdzieś na pewno musiało być to pianino. A w tej teczce był nadanie numeru identyfikacji podatkowej. To znaczy, że tutaj założyli właśnie jakąś firmę, czy coś podobnego. I tam jeszcze był oczywiście zastaw, czyli być może tutaj zostało jakieś zadłużenie. Tutaj było być może jakieś zadłużenie. Ale niestety później musieli ci państwo zrezygnować z tego wszystkiego i być może opuścili kraj, albo byli zmuszeni opuścić. Jeszcze chwilkę się tu pokręcimy. Zobaczę, czy wszystko udało mi się tutaj zobaczyć. Tutaj już jest strasznie, to wszystko zniszczone, to wszystko odpadło na dół niestety. No ale tak typowo właśnie, typowo wyglądająca willa. Typowo wyglądająca willa w czasach, w latach 90., na przełomie lat 90. i 2000. Pokręcimy się tu jeszcze. Ogromna jest ta szafa. I o dziwo, nie tylko jedna. Czy coś może nam się uda zobaczyć tutaj? Jak próbowałem się dowiedzieć. O, tutaj jeszcze mamy ładną taką ceramikę. Jak udało mi się dowiedzieć, czasami bywają tutaj osoby szukające schronienia. Aktualnie teraz ich na razie jeszcze nie ma. Nie spotkałem. Mam nadzieję, że nie spotkam.
Ale skąd tyle tych wózków sklepowych, to naprawdę nie mam pojęcia. Skąd udało im się ich tyle zebrać. Naprawdę bardzo, bardzo ładny dom. Jest to jedyny opuszczony dom w tej okolicy. To jeszcze... Czy to był stary odkurzacz? Wydaje mi się, tak, na pewno, bo tam mamy rączkę. To był stary odkurzacz, jeszcze takie właśnie kojarzę odkurzacze. No nic, opuszczamy ten domek. Udało się nam zwiedzić. No jeszcze auta zaczynają już ruszać. Także udało nam się zwiedzić cały budynek. Obiekt jest naprawdę z kategorii bardzo ładnych, ale bardzo zniszczony. Ta willa tutaj niestety dalej niszczeje. Kiedyś tu było garaż, kiedyś tu była szklarnia, kiedyś również tu było pianino, ale dzisiaj niestety już nie udało się ich znaleźć, a szklarni i garażu już niestety nie ma. W tym odcinku to by było na tyle. Jeśli Wam się podobało, dajcie łapki w górę, skomentujcie, także subskrybujcie ten kanał, żeby widzieć więcej takich wypraw. Także do zobaczenia.
I run away. I run away. I run away.